I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii, no nowej, nowej w cudzysłowie, Sonic Before the Sequel. Zagrajmy w Sonic Before the Sequel. Dokładnie tak, moi drodzy, grałem już w tą grę, nagrywałem ją przy okazji Drogi do Sonic Manii, a teraz do niej wracamy, żeby móc nagrać ją w sześćdziesięciu klatkach i w cztery na trzy, tak jak gra została aktualnie stworzona. Dokładnie tak. Moja najulubieńsza, zdecydowanie najulubieńsza fanowska gra z serii Sonic Before the Sequel jest świetne. Dokładnie tak. E, tutaj malutki taki e, disclaimer. Aktualnie e, momentami będzie się, się zdarzać aktualnie tak, że nie zawsze pierścienie będą się aktualnie nam zgadzać między poziomami. Tutaj aktualnie mamy menu, wchodzimy do nowej gry, jak żeby kurde inaczej. Dokładnie tak, ponieważ gra chodzi różnie i podróżnie na Windowsie dziesięć, niestety. I po prostu czasami jest tak, że jeden poziom chodzi do dupy, wtedy muszę wyłączyć grę, e, odpalić jeszcze raz i wtedy chodzi ewentualnie dobrze. Więc czasami nie zawsze pierścienie, znaczy pierścienie, źle powiedziałem, punkty życia nie będą zawsze się zgadzać, niestety. Sonic Before the Sequel. Fanowska gra, która, jak sama nazwa wskazuje, opowiada nam wydarzenia między Soniciem jeden a Soniciem dwa i naprawdę robi to cholernie dobrze. Słyszycie tą muzykę? Tak, ta gra aktualnie ma e, swój, swój własny customowy soundtrack, który jest świetny. Przysięgam, uwielbiam to. I tak, mamy tutaj, ups, mamy tutaj aktualnie e, taki nowisieńki model Sonika, dokładnie. Sonic tutaj potrafi, cóż, robić spin dash, może robić super peel out, o właśnie, jak widzicie. E, naprawdę, naprawdę świetnie.
Jakby co ja tutaj dogrywam głos, e, dokładnie tak, więc ja to nagrywałem już wcześniej, teraz po prostu dogrywam głos. E, dokładnie tak. No i cóż, mamy pierwszy poziom Hilltop Heights, jak widzicie, poziom, który bierze garściami z Sky Sanctuary aktualnie, co jest dosyć ciekawe, ciekawy pomysł. I akt pierwszy jest już za nami. Dokładnie tak. Sonic got through Act one for a win. I będą tu cutscenki, tak jak widzieliście już intro. Pomimo tego, że cutscenki oficjalnie już nie działają w Before the Sequel, ponieważ zostały zrobione na Flashu, jako że Adobe Flash Clip Clip już jest dead, to po prostu to nie działa, ale jedyny sposób jest taki, że teraz, nie wiem, możecie ściągnąć na przykład taki program jak Ruffle, bodajże tak on się nazywa, Ruffle. Ja sobie z niego korzystam, żeby odpalać aktualnie cutscenki, które są umieszczone w folderze z grą i po prostu je nagrywam i wplatam do Let's Playa, dokładnie tak, żebyście mieli też historię, która jest naprawdę bardzo fajna w Before the Sequel, tak samo jak w sequelu do tej gry, że tak powiem, czyli w After the Sequel, czyli do gry, którą będziemy zajmować się po tej grze, <laughs> dokładnie tak. E, dokładnie, dokładnie tak. E, no świetne. Tutaj widzicie te, te e, drzewa, one przypominają troszeczkę Hilltop Zone z kolei. Zresztą nazwa Hilltop Heights. Tutaj to troszeczkę właśnie mamy jeszcze Hilltopa, troszeczkę z aktualnie Sonika dwa, co jest świetne, mój najulubieńszy poziom z gry, no i połączone to ze Sky Sanctuary. Kurde, jakie cude, cudne, miodne połączenie. Ups. O, mam one-upka. <laughs> Worth it. Jezu, nawet, o, nawet jingle, kurde, one-upka jest tutaj świetny. Naprawdę. Polecam posłuchać soundtrack tej świetnej gry. Ups. W aktualnie e, wolnym czasie. Naprawdę się nie zawiedziecie. To jest coś pięknego. I tak, to jest aktualnie gra zrobiona przez Lake'a Feperda. Uuu, nieśmiertałka. Uuu. Kurde, głupi one-upek. Tu, a ta nieśmiertelność jest taka cudna. Uuu, tak. Świetne. Uwielbiam ten rok. E, tak. O, nice. E, za to soundtrack, kurde, gościu ma coś na F, ale nie pamiętam co. Tutaj będzie, będzie notka, bo ten człowiek jest cudny. O. <laughs> Jak nas cofnęło, co jest? E, naprawdę. Świetna gra, uwielbiam ją. Sonic Got Through Act two, moi drodzy. Więc tak, jak mogliście zobaczyć po intrze aktualnie, ups, tutaj czasami lubi się psuć aktualnie nam <laughs> punktacja. I o, słyszycie ten Green Hill? O, to jest cudne. Uwielbiam ten moment aktualnie w muzyce. U, <laughs> tam był one-upek, <laughs> no nieważne. Uwielbiam, naprawdę świetna rzecz. Yy, I tak, co ja chciałem powiedzieć? O, tak widzieliście aktualnie w intrze, to dosłownie dzieje się po Sonicu jeden. Yy, Tylko to troszeczkę zmienia wgląd nam na zakończenie Sonika jeden. Tej te platformy wyglądają jak z Woodzone'u z kolei. Ach, ta nawiązanka, uwielbiam. E, ten gościu rapuje w tle, jazda, let's go. E, no świetna, ma, naprawdę magia, ta gra jest magiczna. E, tak, e, zmienia troszeczkę ta gra wgląd na końcówkę Sonika jeden, ponieważ e, niby odnawiamy tam Green Hill szmaragdami, ale te szmaragdy nas przenoszą w tajemnicze miejsce, dokładnie tak. I co jest troszeczkę dla mnie niezrozumiałe, kiedy wskakujemy do tego e, pierścienia, to to, że Eggman tutaj jakby był już przygotowany na nas, na nasze przyjście i to jest dosyć ciekawe, nie powiem. E, I tak, ta, ten pierścień pojawia się tutaj zawsze, nieważne czy zdobędziemy pięćdziesiąt pierścieni czy też nie, to jest taki bonus stage bardziej niż special stage, ponieważ tutaj zdobywamy one-upki. Szmaragdów nie zdobywamy w tej grze e, w żaden sposób, one są zdobywane wraz z fabułą, e, dokładnie tak. E, tak, no bo aktualnie fabuła wygląda tak, że mamy cały czas te sześć szmaragdów przy sobie, tak? E, więc, więc, więc tak. E, bo cały czas mamy tylko sześć, przypominam, tak jak właśnie przy Sonicu jeden mieliśmy. No i tutaj aktualnie muzyczka leci właśnie dosłownie ze Special Stage'a z Sonika jeden. Tutaj będziemy mieli różne nutki z Soniców i nie tylko z Soniców. Będziemy mówić sobie co i jak. E, ale, ale tak, tutaj mamy aktualnie muzykę z Sonika jeden, no i zbieramy sobie pierścionki. Mamy już sześć żyć, kurde, szaleni jesteśmy, przysięgam. Więc e, tak, dokładnie tak. Sobie to zbieramy ładnie, pięknie. No. Ja tutaj, kurde, jeszcze zapodam, tak żebyście mieli link pod, znaczy pod każdym chyba odcinkiem z Before the Sequel będzie link do tej świetnej gry. Polecam zagrać. Mówię, problem jest z dziesiątką, Windowsem dziesięć troszeczkę. Co to są za trzy kropki? You got trzy kropki? Co jest? Ale, ale tak. I są cutscenki. Oh boy. To jest Sonic z Sonica C D, przysięgam. Okej, jest i Eggy. No i mamy bossa, ta muzyka. Ale jest ona funky. Jazda, lecimy, kurde, traktor Eggmana, przysięgam. Więc tak, link do tej świetnej gry będzie w opisie. Ale mówię, Windows dziesięć da się grać, żeby nie było, ale są lagi od czasu do czasu. Mi to jakoś mocno nie przeszkadza, ale mogłoby być lepiej. Najlepiej w to grać po prostu w systemie poniżej dziesiątki. Taki świetny, świetna muzyka bossa i bum. <laughs> Biegliśmy, co jest? Uwielbiam tak kończyć po prostu tego bossa. Okej, Sonic got through Boss Act. Dokładnie tak. Bossowie w tej grze są dosyć pathetic niestety, co jest słabe, ponieważ bossowie są świetni, znaczy muzyka. Muzyka głównie jest świetna w tej grze, jeśli chodzi o bossów. Uuu, muzyka z Owy, jazda. I znowu ponownie dosłownie wzięte z Sonika C D. Uwielbiam te nawiązania do, do, do Sonika C D, naprawdę świetna rzecz. Okej, trawsko nam się zmienia. Okej, okay, jakieś Pantry Panic czy coś? <laughs> Przysięgam.
O, i mamy Tailsika, no właśnie. O tym zapomniałem powiedzieć, chodzi o intro. Tutaj aktualnie debiutuje nam Tailsik, dokładnie tak i... O, oh boy, zniszczyliśmy tutaj badniki, które chciały zaciukać naszego biednego liska. E, dokładnie tak, tutaj gra opowie nam, jak aktualnie Sonic i Tails się poznali, więc naprawdę wyśmienite, wyśmienite rozszerzenie e, historii klasycznych gier z Soniciem. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał. E, dokładnie tak, no i do zobaczenia do następnych. See ya!